Witam, z tej strony ScreenX. Z góry bardzo wam, was przepraszam za te szumy, które słyszycie w moim mikrofonie. No ale niestety mam mikrofon w słuchawkach. Myślałem, że kupując słuchawki z Razera za bodajże sto złotych, myślałem, że ten mikrofon będzie bardziej trochę ogarnięty. No ale jak widać, przeliczyłem się. No i nadal są szumy. Ale jakby w sumie te szumy to nie słyszelibyście w ogóle. Więc lepiej chyba coś słyszeć ze szumami niż nic. A więc tak, yy, jesteśmy na stronie Minecrafta. Dlatego, że wyszła yy, wersja Minecrafta, dziewiętnaście, znaczy snapshot bardziej bym powiedział, dziewiętnaście W trzydzieści pięć A. Jest to snapshot taki bardziej poprawkowy, nie dodający żadnych przedmiotów, nowych mobów ani bloków. Yy, tutaj piszą, że ostatniego weekendu yy, dodali te pszczoły i tak dalej. No i tutaj mamy napisane zmiany w dziewiętnaście W trzydzieści pięć A. Bees now try to avoid water, czyli to znaczy, że pszczoły mogą, e, będą teraz próbowały jakby, jakby to powiedzieć, unikać wody. O, to jest dobre sformułowanie. Będą unikać wody, bo e, nie wiem, czy wiecie, ale nie podawałem tego w ostatnim odcinku, bo dowiedziałem się tego dopiero po nagraniu, jak sobie jeszcze testowałem i grałem sobie z moim kolegą na survivalu. Yy, okazało się, że jak przyciągaliśmy pszczoły do naszego miejsca zamieszkania, yy, te pszczoły normalnie sobie mogły przepływać przez wodę. No ale wiecie, owady i woda, no, no nie wiąże się to dobrze. Następną rzeczą jest yy, bee nests are now more rare, czyli oznacza to, że mm, te ule, nie ule, gniazda, przepraszam, gniazda pszczół są teraz bardziej rzadsze. Czyli po prostu cięższe są do znalezienia. E, nie wiem, czy to jest dobra zmiana, czy zła. Myślę, że chyba były za częste, więc chyba według mnie dobra zmiana. Bo tak naprawdę co znalazłem w jednym lesie, który może bym składał się no jakby, jakby jego pole, to było może z trzy tysiące kratek i tam znalazłem chyba z może dwadzieścia tych gniazd. No to jest troszeczkę chyba za dużo. Myślę, że teraz to zwiększyli, znaczy zmniejszyli o pięćdziesiąt procent, więc będzie do dziesięciu na takim polu. No albo nawet mniej. To zależy. Bee nest na... Teraz trzeci punkt. Bee nest now won't spawn unless there is air in front of the front side of the nest. Czyli to oznacza, że gniazda tych pszczół teraz nie mogą jakby pojawiać się. Yy, by to przetłumaczyć.
Jakby ja to rozumiem w taki sposób, że te jakby jak są te, jak są, mamy te gniazda, albo w sumie wam to pokażę. Wpiszę yy, to było. To było Bee Nests Minecraft. Grafika. No jak widać, to wygląda tak. I tu mamy przód jakby tego, yy, mamy tutaj przód całego tego yy, gniazda. Dlatego teraz będzie zrobione tak, bo kiedyś chyba było tak, że czasami tak yy, ten przód, yy, tak było tak, bo pamiętam, zawsze będzie jakby do przodu. Czyli sposób taki, że gdzie mamy ten przód, on zawsze będzie jakby przodem do powietrza. Czy nie może być za nim, znaczy nie może być przed nim żaden blok. Na przykład jak się ze, z, jakby pojawi raz z drzewem, to nie może być przed nim kłoda, yy, albo nie może być przed nim jakiś liść. Więc po prostu, bo to jest tak na logikę, nie? Bo trochę to jest bez sensu, że takie pszczoły sobie mogą wchodzić i wychodzić yy, z tego, przez liście albo przez dom. No. Widać, że Minecraft tutaj idzie w stronę bardzo dobrą, logiczną. Ja sobie to na razie zamknę, albo zostawię, może się przyda. If a player tries to sleep in a bed that is occupied by a villager, the villager is now kicked out. Czyli jeśli gracz y, będzie próbował spać y, w łóżku, które jest okupowane y, przez villagera, y, villager będzie wyrzucany na zewnątrz, czyli jakby wyrzucany z łóżka, nie? Czy po prostu chyba ja to rozumiem tak, że jeśli gracz będzie próbował grać, znaczy spać w łóżku, w którym śpi villager, czyli wieśniak, po prostu wieśniak będzie wyrzucany z tego łóżka, a, wy, a ty jako gracz, albo twój kolega, cokolwiek, jakiś inny gracz, po prostu będzie tam spał zamiast tego villagera. No i ostatnie, fixed a few bugs, czyli yy, naprawiono parę bugów. No i tutaj mamy wymienione te wszystkie bugi. No jest to troszeczkę dużo. Yy. Czy ja to będę tłumaczył? No spróbuję, no. Ja nie jestem jeszcze taki dobry z angielskiego. Dopiero teraz ósma klasa szedł. No ale na swoje siły spróbujemy. Eating a food items, czyli drinking potions, curing zombie, feeding animals has a chance of also consuming a second food item, potion without any animation.
Czyli naprawili jedzenie z y, jedzenia, jedzenie i temu jedzenia. Tak to rozumiem. Czyli naprawili jedzenie i temu jedzenia. Rozumiem. Czyli po prostu naprawili jedzenie jedzenia. <laughs> E, naprawili picie potki, czyli oczywiście mikstury. Curing zombie. Curing. Poczekajcie. Przepraszam bardzo za to, ale muszę sobie to sprawdzić, bo niestety nie wiem, co to jest. Suszenie? Wędzenie?
Curing.
Aha, że... Aha, że leczenie. Leczenie zombiaka. Albo nie? <laughs> Nie wiem. Mi się wydaje, że to jest tak chyba, że, że naprawili jakby... Naprawili... Jakby to powiedzieć... No, uleczenia zombie villagera w villagera, czyli... O, rozumiecie. Chyba. Mam nadzieję. Feeding animals has a chance of us consuming a second food. Czyli jak y, karmimy zwierzęta, y, mamy szansę na to, że te zwierzę zje jeszcze jedno jakby jedzenie, które mu nie damy. Na przykład jak dajemy mu załóżmy trzy pszenicy, to czasami może ci zjeść trzy pszenice, a czasami ci może zjeść jeszcze część sekund, czyli kolejne, czyli cztery y, zamiast trzech. I wtedy mamy cztery po prostu. Y, takie zwierzę zje nam cztery, a nie zamiast trzech. Więc trzeba uważać. <laughs> A tu jest bug? Był w ogóle, to mi się wydaje, że to powinno być do tego bardziej pasowało. A może tak było? A nie wiem. Ja rzadko kiedy to robię. A created hardcore game isn't hardcore unless you cycle touch game models. Translate it to hardcore. Aha, czyli jeśli jakby stworzymy to samo, tylko że recreate, no to że odnowimy to, czyli wtedy jakby hardcore, ta gra hardcore już nie będzie grą hardcore. Czyli to będzie normalny taki jakby, nie wiem, jak to zrozumieć. O! To będzie tak, że jeśli yy, zrecreatujemy to, to, czyli jakby stworzymy na nowo, tylko to samo, odtworzymy, o, odtworzymy, to jest, to jest dobre słowo, pasujące do tego. Jeśli odtworzymy to, yy, tego hardcora, który graliśmy, to już nie będzie jakby ciąg dalszy naszego hardcora, tylko nam zresetuje tego hardcora. Rozumiecie? Będziecie jakby mieli, nie wiem, to mi się wydaje, że będzie działało tak, że po prostu macie tego samego seeda, jakby, jakbyście grali hardcore na tym samym seedzie. Chyba tak to działa. Albo nie, nie wiem. Tak mi się wydaje. Able to replace end portal with buckets in hand or dispenser.
Co? Będzie, że dostępne y, do przeniesienia blo end, end portalu za pomocą wiaderek in, w ręce albo dispenserze? Czyli, że, czyli nie rozumiem, że co? Że możesz sobie do wiadra albo to... Co? Jak ktoś to zrozumie, to napiszcie mi, o co chodzi. Dying Enderman teleports away, it falls into water. Takes experience to the to destination. Przecież to już było, że... Czyli, że jeśli umierający Enderman teleportujący się daleko, ej, no to wiesz, dalej, e, jeśli spadnie do wody, zabiera, o, zabiera punkty doświadczenia do, e, do miejsca teleportacyjnego, chyba tak to rozumiem. Hardcore game is not deleted. Czyli po prostu yy, tryb hardcora nie jest usunięty. Slimes, magma cubes, ocelots and iron golems don't use generic attack damage attribute. Czyli slime, magma cubes, magma, magma cuby, cuby, oceloty i iron golemy nie używają generic czy generic. Ja bym to chyba zrozumiał bardziej jako generic. Generalny? Chyba tak. Generalny yy, atak, zabranie H P, damage, no to no wiecie, no chyba o co chodzi. Attribute? To nie wiem, o co chodzi, niestety. Banners don't move in wind when over curtain time. Var of the level date. Co? Banerzy, banery nie, nie, nie ruszają się w wietrze? A to jest curtain. Niestety muszę się posługiwać, bo tak jak mówiłem na początku.
Certain.
Pewien?
Jezu. No nie wiedziałem, że takie w ogóle coś rzeczy istnieją. No ale okej. Niestety wam tego nie przetłumaczę, bo... Znaczy, mógłbym to przetłumaczyć, ale nie bardzo wiem, o co chodzi. E, więc wam tego nie wytłumaczę, więc chyba nie ma sensu. End gateway, gateway blocks can be broken with a water, a water or lava bucket. To czyli jak macie te portale takie, że jak zabijecie smoka, to macie portale do tych End City, to możecie zniszczyć ten blok taki, gdzie się wrzucacie enderperłę, możecie go zniszczyć za pomocą wiadra lawy lub wody. A to chyba to było kiedyś. I to było tak samo. Tak, to było kiedyś i to chyba zepsuli, teraz to naprawili. Ale nawet chyba nie wiedziałem, że to ze-, nie wiem, nie stosuję tego. Enderman make stir sound even when provoked by attacking. Czyli co, Enderman robi jakieś odgłosy, kiedy jeśli, jeśli zostanie sprowokowany za pomocą ataku? Chyba tak to rozumiem. Missing server side check in Enderman teleport. Tutaj niestety też nie wiem za bardzo, o co chodzi. Shooting, summoning or editing an arrow and reloading the world gives potion particles. Czyli co, naprawili, że jeśli strzelasz i spawnujesz, albo edytujesz strzałę, albo yy, zmieniasz, albo przeładowujesz, świat daje partikle potki? W sensie to... Aha, czyli no naprawili, że teraz nie ma chyba tego potion particles. No dobra. E, gdzie to jest? Ty, gdzie to było? Ty, tylko jest dużo jeszcze. O Boże, to trochę potrwa. Dobra. Ender... Ale to już było? Tak, było? Nie. Enderman Star. Co to w ogóle znaczy? Nie spotkałem się nigdy z tym słowem, jeśli chodzi o angielski.
Ste.
Aha, star. Enderman wgapia się? Aha, że Enderman wgapiania się odgłos nie będzie grany, jeśli Enderman będzie zespawnowany, zespiony.
Poniżej dwudziestu sekund. Aha, go. Okej. Carved pumpkin can be enchanted in survival mode. Carved? Czyli to takie ucięte, czy to zwykłe? Niestety, przepraszam bardzo za to.
Carve.
Z, aha, te rzeźbione, czyli te ucięte za pomocą nożyczek nie mogą być zenchantowane i w trybie survivalu. Enderman can teleport on on to on to? Jezu, ile tu słów no, nowych poznałem.
Onto.
Aha. To na. W sensie, że powinna tu być chyba ta kreska, nie? Taka jak macie na przykład na serwerach, gdzie się logujecie. Yy. Enderman może teleportować na do water blocks, czyli zablokowanych bloków wody. Nie. Jeśli ktoś chce was zrozumie niektóre rzeczy, no to po prostu geniusz. Projectiles, snowballs, uh, do not preserve item data if you think the item depletes the stack. Tutaj też za bardzo nie wiem, o co chodzi. Chunk stop rendering in respawn screen. Czyli, że chunki nie będą, będą stopują się renderować w, w respawn screenie. Aha, że... Aha, rozumiem. Że na przykład jak zginiecie i na przykład macie jakieś nieodkryte chunki, to te chunki już nie będą po prostu generowały. Musicie tam jeszcze raz przejść, żeby je jakby wygenerować. Czy w taki sposób. Enderman will teleport into water without taking damage to dodge a pro... Czyli co? Enderman czy teleport teleportuje się w wodę bez dostania damage'a, by pominąć Projectile obraz? Nie wiem, co to jest. Wiem, że jest taki enchant, ale nie wiem, do czego służy.
Projectile.
Pocisk. Jak wodny pocisk? No to nieźle. Ciekawie. Title screen panorama turns white after clicking delete word in hardcore mode. Czyli tytułowy ekran, panorama, czyli taka, wiesz, jak mamy na przykład e, tę całą wioskę teraz, to to jest ta panorama. E, zmieni się e, w białe After, czyli po kliknięciu delete world, czyli usuń świat in hardcore mode, hard, w trybie hardcore. Okej. Screen is shaking on death. Czyli jeśli zginiemy? A nie. To po prostu się... Czyli co, że wcześniej jak zginąłeś, to się... Aha. Okej. Czyli wtedy screeny jak po prostu... Wcześniej było ponoć tak, chociaż tego chyba nie zauważyłem, że twój ekran się trzęsie, jak zginąłeś, ale chyba tak było, nie pamiętam. The Nivit has a badge even touch employed or employed villagers because they can trade. Czyli ten jakby taki gość, który nie da się tradować, ten takim w ogóle nawet jak mamy mu profesję, ma odznakę, że even zawsze dotykając niezatrudnionego villagera, osadnika, czyli co, on nie zrobi tego, bo nie jest zatrudniony, nie może się tradować? W taki sposób to rozumieć? Dziwnie. Ravager patch finding all becomes broken when Ravagers encounters a villager patrol. Czyli te bestie znajdowały drogę A I. Nie wiem za bardzo, o co chodzi z tym A I. Becomes broken when Ravagers. Czyli że co? Aha, że w taki sposób, że było tak, że jak, te, e, jak był jakby patrol, czy chyba bardziej najazd bym to powiedział, bo nie ma ravagerów bestii w patrolu, czyli chyba najeździe, to jakby bestie nie miały znaleźć sobie jakby odpowiedniej drogi, były zbagowane, nie miały znaleźć sobie drogi odpowiedniej, żeby dojść do wioski albo do, do przeciwnika po prostu. E, gdzie to dalej? Duplication issue consumables. W sensie? Nie bardzo rozumiem. Bee breeding does not count toward two by two. Aha. Aha, rozumiem. Czyli jakby yy, wcześniej, jakby w, czyli w tamtym, tamtym snapshocie, jeśli y, się karmiło, jakby się oswajało, znaczy oswajało, rozmnażało pszczoły, to to się nie zaliczało y, do odznaki y, by two, czyli chyba, że trzeba nakarmić wszystkie zwierzęta. Rozumiem. Switching to a different item while consuming a honey bottle will change it into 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 jak to się czyta? Nie bardzo wiem. An empty glass bottle.
Switching, czyli zmieniając do innego e, przedmiotu chwilę po konsumpcji. Aha, czyli jeśli zmienimy jakby przedmiot e, do innego chwilę po jakby zjedzeniu, wypiciu te, tego miodu, yy, zmieni się w pustą butelkę. Po prostu. Tak chyba było. Teraz już tak nie ma, bo to naprawili. Bees get pollen from lower half of sunflower. Czyli pszczoły są w sensie lower half. Jeśli ktoś wie, to może spisać w komentarzu, czy tak jak przy każdym, które nie wiem. Bees are floating one pixel above the ground when sitting on the ground. Aha, czyli że jak siedziały na niebie, znaczy siedziały, Boże. Jeśli siedziały, yy, nie, nie siedziały. Nie. Aha, że rozumiem, że teraz pszczoły, znaczy wcześniej pszczoły lewitowały, jak siedziały na jednym pikselu ziemi. Aha. A w sensie wiem, o co chodzi, bo też to spotkałem i się zdziwiłem. Czyli po prostu one jakby zamiast siedzieć, lewitowały. Na jeden piksel do góry, za wysoko były. E, tree spawn from saplings can have bee nests. Aha, czyli był, aha, że wcześniej, aha, że to był błąd z tym, że jak się zespawnowało z sadzonki drzewo, a się dostawało te gniazda pszczół. A teraz już tak nie ma, no dobra. Ja myślę, że to będzie taka wieś. No. A tu taki psikus, że tak powiem. Bee model is not centralized properly inside of the hitbox. Czyli model pszczoły nie był centralnie dopasowany w środku of the hitbox, czyli hitboxa. Tutaj mamy chyba, jeśli to dobrze zrozumiałem, to mamy to samo co z tą butlą miodu. Znaczy butelką, no. No i tu mamy ostatnie dwa. Craftable beehives are not flammable. Flammable? Nie wiem, jak to się czyta, nie spotkałem się z tym. Po raz kolejny.
Flammable.
Łatwopalny.
Aha, czyli wtedy nie były łatwopalne, a teraz są łatwopalne. No dobra, no w sumie są z drewna, to się nie dziwię. E, honey bottle not included in a balanced diet advancement. Aha, czyli wcześniej e, butle miodu nie były zaliczane e, do osiągnięcia zbilansowana dieta, czyli że trzeba było zjeść każdy jakby, e, każdy po prostu rodzaj jedzenia w Minecrafcie. No i tutaj mamy Get Snapshot, czyli Minecraft Launcher, czyli coś takiego, czyli oficjalny launcher Minecrafta. Jak widać, już jest dostępny. Co powiększę? No jest dostępny. dziewiętnaście W trzydzieści pięć A, yy, który w sumie tylko poprawia rzeczy i dodaje takie niezauważalne rzeczy. Znaczy zauważalne, ale nie jako blok i tak dalej. E, no i tu mamy jakieś cross-platform server jar, report bugs here, czyli tutaj reportujemy, e, jakby zgłaszamy błędy tutaj na tym linku. E, jakby cross-platform, czyli że możecie grać, nie wiem, P C z Xboxem, serwer, e, jar, nie wiem, o co chodzi. Jar, jar to jest... Nie wiem, nie wiem, nie bardzo chodzi, nie wiem, o co chodzi z tym, nie stosowałem tego nigdy. No i tutaj jakiś want to give feedback, czyli kolejny, o, nawet Minecraft, official Minecraft, official Minecraft Discord tu jest nawet. No i tutaj mamy odesnij tę historię. No i w sumie to jest tyle z tego najnowszego snapshota. Jak widać, e, z bloków, itemów i, i tak dalej. E, nic tam nie dało, tylko takie rzeczy ciekawe. W sumie takie też poprawkowe bardziej. No dodali. W sumie fajnie, że tam poprawili niektóre zepsute rzeczy. Ja wam też bardzo dziękuję za oglądanie tego przeglądu. Mam nadzieję, że będzie w lepszej jakości niż tamten. Bo szczerze, przyznam się, że patrząc po jakości tego filmiku, nie jestem usatysfakcjonowany. Usatysfakcjonowany. Tak to się wymawia? Chyba tak. <laughs> No więc dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Na razie i cześć.